Władza nie jest od tego, żeby poddawać represjom swoich obywateli.
Kandydaci na radnych z ramienia Ruchu Narodowego i Nowej Prawicy pokusili się o ubarwienie kampanii wyborczej.
Ciężko po nim spodziewać się, żeby działali tak jak policja. Jest to olbrzymie obciążenie finansowe dla naszego budżetu, budżetu Zielonej Góry.
Jednym z punktów ich programu jest likwidacja Straży Miejskiej.
Straż Miejska jest niepotrzebna i powinno się ją zlikwidować, a środki zaoszczędzone w ten sposób powinno się przeznaczyć na wzmocnienie policji, co de facto wyszłoby taniej, a efekt by, by, byłby podobny.
Tym samym, zgodnie z wizją kandydatów, policja miałaby przejąć dotychczasowe kompetencje straży.
Karanie za nieprawidłowe parkowanie, e, wstawianie mandatów za na przykład zanieczyszczanie, że tak powiem, przez psy, ludzi z psami na spacerach, za nieodśnieżanie posesji.
Według wyliczeń Ruchu Narodowego i Nowej Prawicy Zielona Góra na Straż Miejską wydaje dwa miliony rocznie.
Stricte przeciwko personalnie, przeciwko tym pracownikom są największym zysku niż na przykład troską o bezpieczeństwo.
Na wynagrodzenia, na samochody dla Straży Miejskiej, ale również na mundurki dla urzędników zwanych strażnikami miejskimi.
Zielona Góra nie byłaby pierwszym miastem, które zrezygnowałoby z usług Straży Miejskiej.
Jest niesprawiedliwość i tutaj należy szukać rozwiązań.
Straż Miejską dosyć dawno już zlikwidowano w Żorach, w Chrzanowie, w Skarżysku Kamiennej. Natomiast jest już decyzja, że będzie likwidowana. Być może już jest w Oleśnicy.
Pikieta pod Centrum Biznesu to znak protestu, a jednocześnie zapowiedź akcji zbierania podpisów wśród mieszkańców pod petycją w
Za osiem lat. Nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ktokolwiek mógłby na
O likwidację Straży Miejskiej.
sprawie likwidacji Straży Miejskiej.
W sumie nasze motywacje